W Kościerzynie uroczyście oddano do użytku nową ścieżkę rowerową w kierunku Skorzewa. Uroczystość zakończona symbolicznym przecięciem wstęgi miała miejsce wczoraj. W wydarzeniu uczestniczyli zarówno marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk, jak i lokalni samorządowcy wraz z burmistrzem Kościerzyny Michałem Majewskim.
W sumie będzie to ponad piętnaście kilometrów dróg transportu rowerowego, które będą służyły nie tylko rowerzystom, ale także tam, gdzie nie ma chodników, e, osobom poruszającym się pieszo. Złożyliśmy wnioski o brakujący odcinek od ostatniego ronda w kierunku Kornego, aby do węzła obwodnicowego, do ronda jeszcze po prawej stronie dobudować kawałek brakującej ścieżki i połączyć ją ze ścieżką, która obecnie biegnie wzdłuż drogi krajowej numer dwadzieścia do Kornego. Po naszej stronie miejskiej mamy już zrealizowane wszystkie zadania.
Marszałek Struk na uroczystości złożył ważną deklarację. Zapowiedział dodatkowe dofinansowanie do projektu budowy węzła integracyjnego w Kościerzynie.
Dzięki temu partnerskiemu projektowi ponad piętnaście kilometrów ścieżek rowerowych o bardzo dobrym standardzie, jak tutaj to, to jest widoczne. Dodatkowo jeszcze pięć autobusów i wielki parking na sto siedemdziesiąt miejsc. Pewno jak zawsze za mały przy takiej rosnącej ilości samochodów, ale jednak sto siedemdziesiąt miejsc postojowych to jest, to jest niemało jak na, na Kościerzynę. Do tego modernizacja dworca kolejowego. Więc wydaje mi się, że ten projekt, który przygotowany niegdyś przez burmistrza Czuchę, doczekał się realizacji przez burmistrza Majewskiego i cieszę się bardzo, że taka kontynuacja zakończyła się szczęśliwym, szczęśliwym finałem i niech to rzeczywiście służy, służy wszystkim mieszkańcom nie tylko miasta Kościerzyna, ale także gmin powiatu kościerskiego.
Warto inwestować w drogi, warto inwestować w ścieżki rowerowe, ponieważ uatrakcyjnia to nasz teren pod względem turystycznym, a i mieszkańcom naszego miasta i powiatu też będzie żyło się lepiej.
Projekt realizowany we współpracy z gminą wiejską objął nie tylko budowę tras rowerowych, ale także rewitalizację dworca kolejowego i stworzenie dodatkowych parkingów. Natomiast dodatkowe fundusze w wysokości trzech milionów złotych zostaną przeznaczone na realizację kolejnego odcinka ścieżki rowerowej, tym razem do Skorzewa.